Hej, witajcie widzowie, z tej strony ja, Dynia TV. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Tower of Hell, tylko że jak zginę, no to jak sam tytuł mówi, piję oto ten sok z cytryny. No, jest on okrutnie <laughs> kwaśny, nie jest to w jakikolwiek sposób też rozcieńczane. No po prostu wycisnąłem cytrynę i jeśli zginę, będę musiał się tego po prostu napić. Ja już nie będę przedłużać, lecimy z odcinkiem. Dobra widzowie, jesteśmy tutaj już na Tower of Hell, to ja tutaj zaczynam już pracę. O. No nie! No to zdrówko. US. O ale to kwaśne jest. Ble. Jezu Chryste, to jest paskudne. Wziąłem sobie łyczek. O Jezu, mi łza poleciała, ale nie będę wam tego pokazywać. No dobra, mam nadzieję, że nie zginę ponownie. Dobra. Jak zginę, spokojnie, teraz tylko spadłem. Dobra, cyk, cyk, dobra, porobione. Lecimy z kolejnym stage'em tutaj. Ojej, no, no, no. Dobra, trzymam się. Dobra, jest, jest, super. Ciach, ciach. Oj. Ciach. Jo, jo, no nie! No chyba to są jakieś żarty. Spadając zahaczyłem te tutaj świecące. No nie. Znowu muszę to pić. Dobra widzowie, zdrówko. Tym razem wezmę trochę mniejszy łyk. Bleh. Jezu. Napiszcie, czy dobrze mi idzie, ale myślę, że jest ok. Dobra, dajemy radę widzowie, dajemy radę. Jest dobrze. Ciach, ciach, ciach. Dobra. Cyk, cyk, cyk. Myślę, coś lepiej mi idzie w Tower of Hell, bo jak na przykład były te walki youtuberów, to jak takie totalne, totalne warzywo. A teraz to czuję się zmotywowany, <laughs> żeby nie zginąć. Kurde, już ostatni stage jest tutaj. Maniek, ty, to ja nie taki zły jestem. Dobra, zrobione! Wow, widzowie, nie spodziewałem się, że tak łatwo pójdzie za chyba drugim czy trzecim razem, a ja też długi czas nie grałem w Tower of Hell, więc no. I don't date Mary! Yeah, straightforward. I don't wanna get my heart broken. It's also in our religion. I had my heart broken 7 times. Jakie wzruszające normalnie.
Cyk. Oh my god. Nie jest to takie trudne, ale może, ale tak trochę, no. Dobra, cyk. Och. Dobra, ciach, ciach, ciach. Dobra, porobione. Myślałem, że będzie ciężej, ale no co wy, widzowie. Dobra, kolejny stage, po prostu <laughs> Esunia. No nie! Dobra, dobra, przynajmniej nie zginąłem. Nie zginąłem, to jest najważniejsze. Nie będę musiał tego, o, tutaj syfu pić. Daniel. Skill, a nie jakiś. <laughs> Jaki wylewiarz, dobra. O, dobra, trzymam. No nie, kurde, łbem odbiłem się. No, to są chyba jakieś żarty!
You tripping, bruh. You tripping.
No trudno. Zdrówko, widzowie. Gdybyście tylko widzieli, jaką mam gębę skwaszoną. Jakbym normalnie całą... Ale no... To było bardzo bliskie, ale nie ma, nie takie numery już mi się zdarzały. Czasami mi się zdarzało, że no, na samym końcu dosłownie ginąłem, a to wtedy był już wyższy stopień wnerwienia. No i co, widzowie, dotarliśmy na sam szczyt, więc no, ja myślę, że tym oto pięknym akcentem będziemy powoli kończyć dzisiejszy odcinek. Napiszcie, jak się wam spodobał. Jeśli chcecie więcej filmów takiego, no, rodzaju, po prostu dajcie mi znać, możecie polajkować. Ja osobiście to fajnie się robi te filmy. I no, jeśli chcecie jakiegoś innego rodzaju, to napiszcie, ja wszystkie wasze wypowiedzi chętnie, no, przeczytam. No i co, widzowie? Napiszcie też, czy chcecie, żeby nadal była ta kamerka. No i co, tutaj widzicie, no trochę tam wypiłem. No i co, widzowie? No to do zobaczenia. No i nara!